Eee!
Skrócę linę, hopie, dawaj na podjazdy.
Eee! Dawaj ten duży! Nic ci jest?
Z czego to się urwało? Jakoś mało bezpieczna ta maska się zrobiła.
Właśnie.
Dlaczego faceci żyją krócej? Ej, tam quad stoi, no. Pojazd premium mamy.
No tu ciągniesz, a tu to może odwrócimy to.
A czemu to jest drugą stroną?
No odwrócimy czy tak? Bo jak odwrócimy, to nie będzie aż tak sypać.
Że tyłem chcesz za tym jeździć?
No?
Przecież wypadniesz na stówę z tego.
No co ty gadasz, że się trzyma? No dobra, wypadnę.
Wiesz, jaka to będzie moc? Że pamiętasz, jak w fotel wbijało?
A czy jego trzeba pasami przypiąć? To było pasami spięty.
No, a to chcia... Chciałeś normalnie bez pasów?
No gdzie? Tak no muszę umieć bo musiałem jakoś pod... Pod, gare, pod garegę to.
A mamy pasy?
Mamy. Sznurkami się chyci. Do góry nie poleci.
Zresztą, bo wtedy była dłuższa, lepiej to jeździło.
Można drugą do... doczepić.
Zapinaj gdzie chcesz.
Co to się porobiło z tym, ty?
No bo największa frajda była, jak bokiem leciałeś.
No to będzie lecieć bokiem, tylko że... Musisz powoli, powoli, młody, bo spadnie fotel.
Nie, tak.
Dawaj na ty!
Aha, to jest w ogóle nie przytykowane?
No.
No to było przekręcone wtedy.
Chłopiec pasem się złapie, będzie dobrze.
Eee! No jedź!
Dobra, dawaj, Arci, zobaczymy.
Na łące tu?
Nie, tu nie będziemy ryć.
Drogą jedź.
Skakuj, zobaczymy, co się stanie z tobą.
A bo ty w sumie! Zjedź trochę na sąsiadowy tu na środek. Tak wiesz.
Le lekko zarzucić, no.
No. Bez problemu, bo... Ty tak stoisz za, za dziadostwo, to to, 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 to z tego.
Słuchaj tego.
Współczuję ci.
Zrób sport włączony.
cztery na cztery?
O ja.
Trzymaj mu.
Uważaj, żeby nie
Ale
<laughs> Co to było? Co? Wgryzł się skubany? Co, co tam było?
No wgryź się.
<laughs>
Się mnie postawiło.
Leciał już bokiem. Oj, siemanko widzowie. Jedziemy. No już widzieliście przed chwilą, co robić. Jedziemy sprawdzić te sanie premium nasze. Jest młody, jest brat młodego, czyli konstruktor tej, yy, tego projektu. No i co? Łapa w górę, słup. I lecimy. Ale idzie.
Co, tu? I pojedziemy wzdłuż już.
Tak?
I wzdłuż pojedziemy. Czy tam od razu?
No ładuj się.
Dobra, wiesz jak się tym jeździ. Czekaj.
Ja myślałem, że z nim zginę tu.
Ja na tym?
Co ty, a?
Gotowy młody?
No.
Tryb prąd włączony.
Spokojnie, jedź, jedź. Później ja ci się odwdzięczę. Gdzie tu się trzymać czego?
Pasy masz z tyłu, młody! Na pasy siedzę!
No.
Skrócę linę! Skrócę linę, chłopie, dawaj na podjazdy. Gotowy?
Jak jest? Git?
E, dawaj ten duży! <laughs>
Jak spoko?
No?
Tylko tu trzeba powoli jeździć, żeby się nie rozwalić o drzewo.
Dobra, jedziemy tam?
Czekaj, zrobię, zrobię fotę na miniaturkę. Siadaj, albo stań obok.
Dobra, ładuj się.
Dawaj tu lekko po tych podjazdach, tylko mnie nie rozwal na zakręcie o drzewo.
To na podjazdy?
No, możesz tu parę przejechać.
Jedziemy tam.
No i co jakiś czas możesz się odwrócić, czy ja w ogóle tu siedzę. <laughs> E, na luzie. Hu, hu. O nie, to będzie ciężkie. Dobra. Nie no, zarąbista sprawa. Pod warunkiem, że ktoś w miarę normalnie jedzie. No nie. Ech. O, <laughs> ale mnie wbiło. Coś to, dobra, jedź.
O, tu <laughs> było blisko. <laughs> Jaka walka, żeby się utrzymać. <laughs> Nie, nie, nie mogło się to inaczej skończyć.
<laughs> Nic ci jest? Ej, to za bardzo podbija.
Poczekaj, siadaj teraz ty.
<laughs> Ja daję.
Dlatego, że tu kolejne są wyjeżdżone, ale wygiął maskę, patrz, patrz.
Jedziemy stąd. <laughs> Ale...
Mam wrażenie, że wcześniej było to bezpieczniejsze.
No zdecydowanie.
<laughs> Weź tam stań.
Siadaj.
Stań tam. Stań tam.
W ogóle ją wygięło, bo ona tu jest pordzewiała.
No, stań tam.
Wtedy była elastyczna, że ona się fajnie uginała.
No i na łące nie było wyrwy.
Weź tam stań. O kur...
Czekaj, stój, stój, stój. No dawaj to.
Ej, ale was pasy trzymają, jakbyście pamiętali.
No wiem.
Ale tu...
Co?
Teraz tak chyba... No patrz jaki świr. Ja pierdzielę, widziałeś to?
Dobrze, że mnie tam nie było.
To było opanowane czy nie do końca?
Nie widziałem, że mnie przewraca.
Oj. <laughs> A ten jeszcze bardziej gazuje, na dwóch bocznych już jedzie.
Nie, bo ja jestem odwrócony, nie widzę, ale tak...
<laughs>
A zobacz, co się stanie, jak... Myślę, że w
No ja pierdzielę, znowu mu wyglebił.
A to wyglebił już?
Tu się nie da jeździć, bardzo podbija.
Bo masz na cztery napęd koła.
A mogę dam na dwa. Teraz dwa.
To znowu bardzo będzie chlapać na ten, nie? A, <laughs> ale dostałem w paluchy z tego drzewa. A same końcówki dwóch paluchów. No zginę zaraz. Dobrze, że grubszego, do grubszego drzewa nie ściągnął. No i młody. Na saniach premium. <laughs> Czekaj, daj na cztery napęd. Nie, nie, nie. Coś tu... Teraz, tylko jak ruszasz, to powoli teraz. A co?
A to teraz.
Rusz powoli, powoli rusz. Powoli i później już...
Ty, bo tu gałąź jakąś mam.
Dobra, dawaj jedź.
Stój. Chłopie, dobrze, że tu nikomu się...
Dobra, pomału.
Dobrze, że to się nie wbiło w nikogo.
Ej!
Dawaj, dawaj.
Dobra, jedź. Pa, pa.
Urwał.
Z czego to się urwało?
No właśnie.
Z licznika, z licznika czy nie z licznika?
Licznika to chyba.
Nie no, bo z licznika to były wszystkie jednak... Urwał mi!
Ale ja, jak to siadłem, to już było.
Zepsuł! Widać, że teraz żeś urwał.
No jak?
No i... <laughs> To może przez to licznik nie działa.
Może właśnie. Czekaj.
No ale gdzie to teraz wepniesz, człowieku? O, patrz, tu się łamie w ogóle. Ale to tylko ta otulina. Patrz, tu drugi jest kabel w środku.
Czyli to jest od, od tego na pewno.
A to zobacz.
Kurwa. Dobra.
Jakoś mało bezpieczna ta maska się zrobiła.
Właśnie.
Dlaczego faceci żyją krócej? <laughs> Jaka ma...
A bo ty Łukasz teraz.
Łukasz, jedź tak samo, nagram was stąd.
Ładuj.
Czemu ja?
No.
Lepiej ty!
Nie, ty.
Ty dawaj. Ja ciebie tu przewiozę.
Gramy do jednego.
Dobra, no to raz, dwa, trzy.
Dobra,
Do trzech by miało być!
nie.
Nie masz kamery, nie masz dowodów, chłopie.
Ale on
<laughs> To odjedź kawałek, tam quada na bok. Czujesz, jakby, czujesz jakbyś na Uberze robił takim czymś, podjechał po, po klienta?
bardziej odsunę.
<laughs> Czemu ja z nim wsiadłem na to? Ej, tam quad stoi, no. Zamiana, chłopie! Teraz ty tam idziesz. <laughs>
Dawaj jeszcze raz. To było niekontrolowane.
No ja widzę, że to jest słabo skontrolował.
Ej, jedziemy tam dalej trochę. No chodź tam dalej.
A tak ładnie było.
Nie, to już nie ma szans, to się za bardzo ba.
Dawaj tam.
Ja nie kostko.
Teraz ja cię, ja powoli będę jechał.
Przez dziurę przeszedł.
Zobaczyłem za późno tą dziurę.